Cześć, IronWay z tej strony. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Jak widzicie, ci co znają Malbork to pewnie się domyślają albo wiedzą. Jesteśmy w Malborku na Castle Triathlon. W tej chwili odbywa się ćwiara, rano odbywała się tutaj 1/8, a ja jutro w południe lecę tutaj połóweczkę. Także przyjechaliśmy z Karolem, jest mocna ekipa MBC, Maciek, Ola tutaj kibicują, Magda Miłosz jutro się z nami ściga, Igor Siódmiak przed chwilą wygrał ćwiartkę. Janek też przed chwilą startował na ćwiartce, także sporo, sporo nas tutaj jest. No i jutro, no oni niestety mieli takie warunki, że padało w trakcie drugiej fali tutaj 1/4, ale my jutro, mam nadzieję, nie będzie padać, prognoza jak na razie jest niepadająca. No to moja jedyna połówka w tym roku, o ile nie pojedziemy do Turcji, to jedyna. Trasa jest szybka, bo już nawet w zeszłym roku tutaj <clears throat> na tej ćwiartce poleciałem dość szybko, no i liczę na to, że też tutaj jutro coś pokażę. No nie chciałem strzelać jakimiś nie wiadomo jakimi deklaracjami, no ale moja życiówka na ten moment to jest chyba 5:03 czy 5:04 na połówce i chciałbym tą życiówkę złamać, a jak to wyjdzie, to wy za chwilę zobaczycie. No i zależnie od tego, czy w sumie nawet jakby mi nie poszło jakoś super, no to i tak na pewno się będę dobrze bawił. Nastawiony jestem pozytywnie, nie mam aktualnie żadnych kontuzji, wszystko jest git. Także oglądajcie odcinek. Karol tutaj postara się wrzucić dużo jakichś ładnych przebitek, dużo prosów, dużo wymiataczy. Jutro też odbywa się tutaj w trakcie tej połówki od rana, od 6 pełny Ironman Mistrzostwa Polski na pełnym Ironmanie. I to są chyba najbardziej obsadzone Mistrzostwa Polski na pełnym odkąd ja jestem w triatlonie, a chyba nawet dużo dłużej. No ze względu na to, co się wydarzyło z koroną, cały COVID, wszystko inne, no to tutaj jutro obsada jest niesamowita. Nawet nie będę wymieniał wszystkich z nazwiska, ale jest Kałach broniący tytułu, jest Ławicki, jest z Bogiem w triatlonie. No nie chcę teraz jakby wszystkich, bo na pewno kogoś zapomnę, ale jest co najmniej z 10 wymiataczy prosów, którzy tutaj jutro się będą ścigać. No i akurat z prosami może nie, ale z częścią ludzi na pełnym Ironmanie będziemy się widzieć na trasie biegowej, bo oni zaczynają rano, my później, więc ci, co będą kończyć pełnego w okolicach 10, 11, 12 godzin, będą się z nami na trasie biegowej mijać. Trzymajcie kciuki, see you later. Co pan mi tutaj za zdjęcia robi? Ale może no obiektyw. Nie. Masz rysę albo jest ujebany. Jurku!
To będzie w ujęciu. I jak?
No już się zmył do logo.
<laughs> Misiu szatek. Czekajcie, już wam pokażę, bo nie widać misia. Proszę bardzo. Proszę misiu się pokazać z boku. <laughs> Jaki agresywny ten miś. Co tam masz?
Nie wiem, jakaś owsianka, numerek, czepek.
Unboxing. Zaraz zapytam, czy to był pokrowiec. Pokrowiec na rower.
Dobra, wchodzimy z kolejną przepitą. Mamy niedzielę, jest 11. Za półtorej godziny startuję. Za półtorej godziny startuję na połówce, a od 6 rano już tutaj w tle walczą ludzie na pełnym Ironmanie. Także chciałem o tym pełnym z dwa zdania powiedzieć, bo to jest cel, do którego ja dążę, żeby gdzieś tam za jakiś czas go ukończyć, jak większość z was wie. Oni zaczęli o 6 rano, przepłynęli 3,8 km tutaj w tej rzece obok zamku, gdzieś to pewnie zaraz zobaczycie. Teraz jadą 180 km rowerami, 4 pętle po 45, takie jak my będziemy dwie mieli do zrobienia za chwilę.
I na koniec w tym parku biegną 6 kółek po tam 7 km z groszem, łącznie 42 km, czyli maraton. Najlepsi zrobią to w okolicach 8 godzin z groszem. Kilka osób już zeszło z trasy, Robert Wilkowiecki, Kacper Adam, coś tam im się wydarzyło. Robert wiem, że wyziębiony i nie był w stanie kontynuować. No ale nadal jest mega mocna ekipa. Nadal jest mega mocna ekipa na trasie. Gdzieś tutaj w tle widzicie już ludzi wjeżdżających na trzecie lub czwarte kółko, chyba czwarte w większości. Niesamowite. Najwolniejsi ludzie będą to robić gdzieś tam pewnie z 15-16 godzin. No mówię, powiedziałem, najlepsi w okolicach 8 z hakiem, czyli z tymi wolniejszymi będziemy się przeplatać, będziemy się widzieć później na trasie. Trzymajcie kciuki za mnie, jak wy to oglądacie teraz dalej, to już wiecie, jak mi poszło. A ja jeszcze nie wiem, jak mi poszło. See you later.
A pan ile by to zrobił? Proszę to powiedzieć. Ja to bym 2 godzinki i do domu.
No wiadomo, ja tam 2 godzinki pierdolę i rachu ciachu, po co się męczyć tak długo?
No właśnie. Oni są jacyś dziwni, jadą, męczą się tak długo.
Nie no, a poważnie to ja w debiucie, dlatego jeszcze pełnego nie robię, bo chciałbym się wytrenować, tak jak już mówiłem wiele razy w filmikach. Chciałbym mieć pewność, że na połówce zrobię rower minimum 35 na godzinę, że zrobię tą połówkę w okolicach 4,45, 4,50 i dopiero wtedy planuję zapisać się na pełnego. No i w debiucie pełnego chciałbym zrobić gdzieś tam w okolicach 10,5 godziny, no coś takiego. No na pewno poniżej 11 godzin. Pewnie teraz jakbym z moją aktualną formą i tak dalej, no pewnie może bym zrobił w okolicach 12 godzin, może trochę mniej, ale no, ale czy 11,5, ale nie o to chodzi. Jakby nie śpieszy mi się, mogę sobie to rozłożyć w czasie. No plan aktualny jest taki, że robię pełnego na moją 40, czyli w lipcu 2022, prawdopodobnie w Challenge Roth. No ale to zobaczymy, mamy jeszcze prawie 2 lata do tego, więc oglądajcie dalej.
Maciek, co robimy?
Nagrywamy doping.
Nagrywamy doping. Zdalny doping. Usługa w MBC Coaching.
<laughs> Usługa premium. Osoba nagrywa się na Messengerze. My tę wiadomość odtwarzamy maksymalnie głośno, nagrywamy na nasz megafon i potem ta osoba na trasie ma doping od kochanej osoby, która może być na drugim końcu Polski. Wspaniała usługa.
Dobra. Gorzej jak ty masz ten biega i ty zobaczysz, dawaj kochanie, ty jesteś... Dobra, wyłączam.
Już musimy pomału Gratuluję. Dobra, jesteśmy po wszystkim. Kończymy ten odcinek. Zanim powiem, jak poszło, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału.
Subskrybuj kanał IronWay.
A poszło tak. Medal jest. Życióweczka nowa jest. Zrobiłem 4,47, więc życióweczka poprawiona jakieś 17 albo 18 minut z Poznania. Trasa wygląda, że domierzona, nawet chyba sporo dłuższa na bieganiu, dobre kilkaset metrów. Tragicznie mi się płynęło, jakoś popłynąłem bardzo słabo. Chyba 1,50 parę na 100. Rower niecałe 37 na godzinę i wiało, trochę rzucało na tym dysku, ale ogólnie spoko. A bieg od początku 4,30, tak zgodnie z założeniami Maćka. I tak leciałem te 4,30, 4,30, miałem nadzieję, że może da się coś tam przyspieszyć na koniec, ale nie dało i tam utrzymywałem to tempo, powiedzmy 4,30 parę, tam jakieś wolniejsze kilometry miałem 4,40, ale szybszy tutaj jak był doping ekipy MBC i Karola w okolicach Fosy, no to leciałem 4,20, no więc tak całość te 4,30 parę. No i mówię, 4,47 łącznie, życiowa poprawiono o te 17-18 minut. Mega happy. Teraz musimy się tylko zebrać i dojechać 300 kilkadziesiąt kilometrów do Poznania. No ale dobra, kończymy ten odcinek. Dziękuję za wszystkie piątki zbite, wszystkie rozmowy i tak dalej. Kilkadziesiąt osób tutaj nas zagadało od wczoraj. Super, to znaczy, że oglądacie i gdzieś tam później chcecie zbić tą pionę. <laughs> I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. See you later. Pa.
A co mamy za tobą?
Zameczek jakiś taki. Taki zamek, zameczek.
A pójdziemy tam?
A nie, a byliśmy już.
Nie, no tam jeszcze nie byliśmy. Chodź, tato, tato, chodźmy na ten zamek jeszcze, proszę.
Kurwa, nie mam siły na zwiedzanie, synek.
<laughs> Nara.